Też nie cześć, czołem wam z tej strony Mizan.
Pajdak też. Jedziemy wykonywać ostatnią misję telefonika.
Oby ostatnią.
Albo ostatnią. Mizan jest za kierownicą, bo ja nie umiem przejść tej misji. Jemu też średnio wychodzi, ale on zawsze ma jakiś pad.
Ale mam plan, mam plan już.
On ma pad. Miejmy nadzieję, że to będzie sukces.
Miejmy nadzieję. Przydałoby się po kawę kupić, ale dobra.
Ustaw sobie od razu <coughs> Uzi.
Wiem, dobra, to jak już tam wysiądę, nie? Albo teraz.
Get your little self over to Bedford Point. There's a stash in an old jalopy I need quick smart now.
Okej.
Starszy.
Stasz. Co to jest stasz?
<laughs> Nie wiem. Także jedziemy do strefy zrzutu bomby atomowej. Już mi się płakać chce. Stary. Masz przejść.
Tak, to może wypalić, tak, tak. Ja, ja już mam plan.
Myślisz, że może wypalić twój plan?
Mhm. Myślę. Myślę, albowiem nie nazywam się Mizan.
No dobra. Ja wierzę w twój plan.
<laughs>
Mam nadzieję, że tym razem się uda.
Tylko muszę sprawdzić, tak. Okej, dobra.
Czas ci się kończy, mordo.
Tylko tyle chciałem wiedzieć. Druga strona mnie już nie obchodzi.
Więc wjeżdżaj tam szybko, bo się naprawdę kończy czas.
Mhm, mhm.
Pukawa ustaw.
Okej, wsiadamy. Najpierw trzeba uciec wszystkim, wytorować sobie drogę i wyjść z tego parkingu. Później będziemy latać naokoło.
No tak, czasu nie ma już.
To już, to już taki szkop. Ale
Myślisz, że przejdzie?
jestem, nie jestem w stu procentach pewien, ale to jest dobry patent.
Zawsze możesz granaty.
Za dużo roboty, wiesz, i...
Dobra.
Okej, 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 okej. Także uciekamy przed nimi.
Wana, wana atakuje.
Dobra.
Teraz naokoło pójdzie. Żeby już się nie uganiać z nimi. <clears throat> Tutaj się wejść. Nie. Ty, cze czekaj.
Co jest?
Ha!
Ha, to teraz na luzie.
Chociaż jednego wana może mogę rozwalić, ale...
Dobra.
Cześć, gdzie oni są? Oni cały czas tam są, ty.
No.
Czekaj. Dobra, więcej już ich nie wyjdzie. No gdzie do tyłu, tylko do przodu. Dobra, nie zauważyli mnie.
Idą.
Spoko. Tego rozwala.
Skitraj się bardziej, bo już idą.
Oni wyjdą poza ten.
Dobra. Wiem, poza parking.
Tak, i patrz. Co teraz się dzieje. Widzisz? Rozwaliło ich. A dwóch zostało. Dobra, dwo, dwóch to można.
Nie można. Uciekaj.
Został jeden. Chwila prawdy.
Jeden van czy jeden koleś?
Jeden van, jeden koleś. Koleś się przykitra.
Rozwal tamten samochód.
Kurwa. Nie trafię.
Uważaj, idzie. Dawaj.
Kur.
Bierz baseballa czy coś, jakąś lekką broń.
No ale on się zmęczył.
<laughs> Widzę.
On jest strasznie blisko. Boże święty, jakie napięcie.
<laughs> No.
Dobra.
Dobra.
Albo i wyjdzie poza ten. Mm.
Idzie. Dawaj, zejdź naokoło.
Wiem. Tylko on się męczy strasznie. Cholera.
Dobra, musisz się odwrócić i go zabić. Dawaj, zaciął się. Zabij go.
Nie, o to chodzi właśnie. Patrz. Rozwalę furę.
Zmień pukawę. Dawaj, miotaj ją. Już się nie baw w granata. Dobra, baw się w granata. Dobra, został ci tylko koleś.
Idzie. Jest!
Wreszcie!
W końcu piona wziął. Udało się.
Mówiłem, ja zawsze mam plan.
O, po tylu próbach nam się udało.
No nie?
Także jedź do save pointu i kończymy.
Czas na zasłużony odpoczynek.
Tak. Do zobaczenia wkrótce. Nara.